Układy równań liniowych. W tym filmiku zadanie z procentami i zadanie z promilami. Zadanie pięć siedemdziesiąt cztery dotyczy procentu i brzmi następująco. W dwóch naczyniach znajduje się roztwór wodny soli. Mamy w takim razie dwa naczynia. W pierwszym naczyniu stężenie procentowe wynosi dwadzieścia pięć procent, w drugim czterdzieści pięć procent. Po ile kilogramów należy wziąć każdego roztworu, to bierzemy pierwszego roztworu x kilogramów, drugiego y kilogramów, aby otrzymać osiem kilogramów mieszaniny o stężeniu czterdziestoprocentowym. Czyli mieszamy te dwa roztwory, powstaje nam mieszanina, która ma osiem kilogramów i stężenie procentowe to czterdzieści procent. Układ równań, czyli potrzebujemy dwóch równań, mamy już dwie niewiadome. Pierwsze równanie dotyczy masy, czyli masa pierwszego roztworu plus masa drugiego roztworu daje nam osiem kilogramów. Drugie równanie będzie mówiło, ile czystej soli mamy w każdym roztworze. I tak, w pierwszym roztworze mamy dwadzieścia pięć procent czystej soli, czyli mamy dwadzieścia pięć setnych x. W drugim roztworze czterdzieści pięć procent, czyli czterdzieści pięć setnych y, a w naszej mieszaninie mamy soli czterdzieści procent, czyli mamy czterdzieści setnych razy osiem. Rozwiązujemy układ równań, czyli pierwsze równanie można pomnożyć przez minus dwadzieścia pięć setnych, czyli tutaj zostanie zastosowana metoda przeciwnych współczynników, czyli tu wymnażamy przez minus dwadzieścia pięć setnych, a tutaj jedynie po prawej stronie porządkujemy, czyli będzie trzy i dwie dziesiąte. Dodajemy równania stronami, x się redukują, zostanie dwie dziesiąte y równa się jeden i dwie dziesiąte. Dzielimy przez dwie dziesiąte albo inaczej mnożymy przez pięć i otrzymujemy sześć kilogramów. Wybieramy sobie teraz z równania, wybiorę to równanie. No i z niego ładnie widać, że x to będzie osiem minus y, czyli sześć, czyli x to dwa kilogramy. Czyli w odpowiedzi, ja ją tylko w skrócie tu zapiszę, roztworu dwudziestopięcioprocentowego mamy dwa kilogramy, a roztworu czterdziestopięcioprocentowego mamy sześć kilogramów. I o to też pytało zadanie.
I zadanie kolejne pięć siedemdziesiąt siedem. Ile trzeba wziąć gramów złota próby dziewięćset sześćdziesiąt, a ile próby trzysta siedemdziesiąt pięć, żeby otrzymać dwieście gramów złota próby siedemset pięćdziesiąt. Czyli ponownie mieszamy dwie y, próbki złota. Mamy x gramów, dziewięćset sześćdziesiąt próba, y gramów trzysta siedemdziesiąt pięć próba i otrzymujemy dwieście gramów złota o próbie siedemset pięćdziesiąt. Co to znaczy próba siedemset pięćdziesiąt na przykład? To oznacza, że w tej próbce jest siedemset pięćdziesiąt promili czystego złota. No i pierwsze równanie, podobnie jak w poprzednim zadaniu, czyli mamy masy dodane do siebie, tutaj w gramach, a drugie równanie dotyczy ilości tego czystego złota w każdej yy, próbce. Czyli mamy dziewięćset sześćdziesiąt promili, czyli dziewięćset sześćdziesiąt tysięcznych plus trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych, oczywiście razy masa wszędzie, i mamy siedemset pięćdziesiąt tysięcznych razy dwieście. Przypominam, jeden promil to jedna tysięczna. I powstaje nam układ równań. Tu ponownie zastosuję metodę przeciwnych współczynników, czyli pierwsze równanie wymnożę przez minus dziewięćdziesiąt sześć setnych. No i wystarczy wymnożyć. dwieście razy minus dziewięćdziesiąt sześć setnych to jest minus sto dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj w większości przepisujemy. I po wymnożeniu po prawej stronie mamy sto pięćdziesiąt. Dodajemy równania stronami. X nam się redukują. I jeżeli chodzi o y, minus pięćset osiemdziesiąt pięć y równa się, i tu będzie minus czterdzieści dwa. Dzielimy i staramy się zawsze podawać wynik w dokładnej liczbie, czyli tu będzie siedemdziesiąt jeden i trzydzieści jeden trzydziestych dziewiątych grama. No i znowu wybiorę pierwsze równanie, czyli będziemy mieć, że x równa się dwieście minus siedemdziesiąt jeden i trzydzieści jeden trzydziestych dziewiątych po odjęciu sto dwadzieścia osiem i osiem trzydziestych dziewiątych gram. Kwestia odpowiedzi jeszcze, czyli złota o próbce dziewięćset sześćdziesiąt mamy sto dwadzieścia osiem i osiem trzydziestych dziewiątych grama, to jest około sto dwadzieścia osiem i dwa dziesiątych. Natomiast złota o próbce, o próbie trzysta siedemdziesiąt pięć mamy siedemdziesiąt jeden i trzydzieści jeden.